Siemanko, witajcie na moim kanale, ja jestem Dami i ty. Dzisiaj gram z...
Alanem Parkerem. Siema.
Głośniej. No dawaj!
<laughs> Siema.
Dobra, dzisiaj nabijam Rosę na 20 rangę. To będzie moja trzecia postać na 20 randze. Właśnie długo dostanę 8-bitowca, a jeszcze później nabiję El Primo na 35 rangę. A potem wszystkie postacie. Dobra, zaczynamy.
To let's go.
No dawaj, otwórz te skrzynki.
<laughs> Nie. Mam challenge, to będzie challenge. To jest Colt.
Kolcik, dobra. Ja se tam pójdę skrótem.
Ma dwa powery, jeszcze jest El Primo.
Ty, ile tutaj... Ej, nie, El Primo. Nie, ja uciekam.
Dobra, dostali.
Ej, chyba zaraz zginę.
Oj, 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 dobra, ja uciekam. O nie, on ma ulta. Kurde, on ma ulta.
Musimy zdobyć pierwsze miejsce albo drugie, żeby nam nie odjęło.
Ale ile tobie brakuje?
Trzech pucharków.
Trzech pucharków to a trzecie musimy. No już tak naprawdę, może drugie miejsce po prostu musimy zająć. Kurde, dobra, bo wkurza mnie ten Colt strasznie.
Ja dlatego spadam. O kurde! Uciekaj, uciekaj!
Kurczę, El Primo się zrespawnił.
A mnie załatwił kolcik.
Wiesz co, ja się boję, że zaraz jakiś Bull wyskoczy z krzaków.
Ja myślę, że tam gdzieś są oni.
Tak?
Tak, nie, nie idź tam, nie idź. Bo ja się boję, że tu gdzieś są.
Dobra, ja pójdę na chwilę, żebyś się odrodził. Dobra, czekamy do showdowna, czy...
Do showdowna czekamy.
O, tak?
Tak. Może później nakręcimy odcinek z Robloxa.
Może Pet Simulator?
Oczywiście będziemy na kanale nagrywać Minecrafta, Shadow Fight 2 i jeszcze Robloxa. O kurde, jak piękne zagranie.
O kurde, Bull mnie zabije.
O kurde, nie.
Ajajajajaj.
Dobra.
Sorry, sorry, tylko ten El Primo jeszcze Bull mnie otoczył. Jest zero, ja mam jedną puszkę.
0. Ty wiesz co?
Kurczę, to ty...
To ja może na razie gram solo, żeby dostać te 3 pucharki.
Wiesz co, możemy jeszcze... Dawaj, daj mi jeszcze jedną szansę. Tylko czekaj, ja zmienię może na...
Może Piper.
Piper mam wziąć?
Piper.
Kurczę, ja mocno z niej spadłem, ale okej.
Jeszcze zobaczę profil Marcela tutaj. Tutaj ma... Co? O co ci chodzi?
<laughs>
Tutaj ma 4 20 rangi.
A ja mam więcej chyba. Nie, czekaj, ile mam postaci? Nie, no jesteśmy na równi, można powiedzieć, ale ma więcej pucharków.
No, mało mam pucharków.
Ale dużo spadłeś na Piper.
Na Piper mam chyba minus 30, 13, a na Colcie mam.
Ja kolczykiem spadłem kiedyś nawet 40.
Ale Colt tak szczerze jest spoko, ale do 20 rangi, bo potem się bardzo ciężko gra.
Tak, potem się ciężko. Nie wiem na przykład jak wszyscy potrafią Tikiem albo Barleyem, albo na przykład...
No właśnie ja na przykład na nim mam 15 rangę na Tiku.
Ja nie wiem, jak niektórzy na 1000 pucharków potrafią to zrobić.
Już, ale na Tiku?
No na Tiku, ja bym nie potrafił na Tiku.
1000 pucharków?
No ja bym nie potrafił.
Wow.
Na przykład na Dynamike'u bym nie potrafił, na Barleyu też.
Wow, szacuneczek. Wiesz co, ja na Barleyu mam, ja ogólnie na wszystkich kartach mam 15 rangę.
Tak, na wszystkich Marcel ma 15.
<laughs> Dzisiaj wbiłem.
O kurde, weź zabij tą szelkę.
Ja jak coś mam ulta, więc jak coś, to powiedz, kiedy mam uciekać. Kiedy dedniesz na przykład. Kurczę, ej, ta szelka. Dobra, został.
Mi wkurza ta szelka.
Bęk. Kurde, prawie.
Ja idę od góry.
Kurczę, wkurza mnie to, że po prostu ta Piper jest tak, że już myślisz, że trafisz i nagle tak idealnie koło niego. Wiesz co, chyba w tym krzaku jest strzelka. A nie. Dobra, tam jest bot.
Ten grubas.
Czemu? O, patrz.
Dawaj tego grubasa.
<laughs> Może jak ty na niego mówisz?
No bo tak youtuberzy <laughs> mówili na niego.
On może jest
O kurde, ulta dawaj.
Ja nie mam ulta. Znaczy mam ulta, ale to on jest do uciekania.
Masz ulta. Ulta! Ej, nie, dawaj na nią ulta, no już byś dawno. No co ty zrobiłeś w ogóle?
Zniszczyłem to, żeby... O, fuck.
Ale nie wiem, co ty robisz. Mogłeś do niej podlecieć i ją zaatakować.
Ale przecież ona... Oj, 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 oj.
Nie, no jak teraz przegramy, to ja nie wiem, co się stanie.
Nie, przegramy, gościu, ja mam 7 power cube, 8.
8. No dobra, ale tak na wszelki wypadek to lepiej... Dobra. Pyk, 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 pyk.
Ja obijam, ty dobijasz.
No kurczę, prawie Tak! Weź zabij tego bocika.
Dobra, sorry, ale muszę power cube wziąć, żeby wygrać.
Zbierz wszystko. Jak najszybciej. O kurde, ile tego jest.
16. Ło! Jest?
Pomaga.
Dobra, skaczę.
Dobra.
Dobra, jedę tam.
Tu.
Zniszcz to. Dobra, jedę tam, gościu. Jadę tam.
Dobra.
7 power cube'ów.
Czekaj. Ginę.
Nie ugrasz tego, ale nice, jest 20 ranga.
Nie. Czekaj, czy na pewno?
Nie no, stuwa.
Tak!
7 puszek.
Stuwa. Ale to jest dziwne, że jak mieliśmy trzecie miejsce, to było 0, a jak mamy drugie, to plus 7.
Nice.
To jest takie trochę głupie.
Może nie głupie, tylko...
Takie dziwne. No dobra, no to teraz...
No, trzeba pamiętać, że trzecie miejsce to jest takie bezpieczne miejsce.
A ile to masz na Rosie?
Ja na Rosie? Ja w ogóle Roską nie gram.
Ty nie masz Rosę.
Mam Rosę, ale nie gram na niej. Mam...
No to dawaj, zagraj na niej, a ja zagram Piper i zobaczymy.
Wiesz co, ja...
Z innej perspektywy jakby.
A to ty nie masz skina do Piper?
Nie, ale mogę sobie kupić w każdej chwili i zawsze.
Sobie kup, bo jest tani i fajny. O!
<coughs> Ale ja wolę chyba niebieską.
O! W ogóle dostałam teraz 20 punktów, mogę sobie nabić. A najlepsze jest to, że jest token doubler. Przez weekend.
Ja pierdzielę, nie.
Damian?
No.
A miałeś tak kiedy w ogóle, wiesz o tym, że kiedy masz token doublera i jeszcze ten drugi ten token doubler, to w ogóle wiesz o tym, że to się mnoży?
O kurczę, pomóż! Tak, wiem, to jest mega.
To jest mega.
A ja mam właśnie to, bo pamiętasz,
A tak, wydropiłeś ze skrzynki.
tak, wydropiłem to, token doublera i token doubler za weekend.
Ej, a w ogóle najbardziej się opłaca kupić na przykład z 1000 punktów token doublera dzisiaj.
Ej, no dawaj, uciekaj. Uważaj, tam na dole jest Mortis.
Oj, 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 oj.
Idź do góry.
Mortis jest. Dobra, idę do góry. Oj, oj, oj. Kurde, ten Colt.
Nie, nie zgiń, nie zgiń. O, jeny, jaki fart.
Hashtag fajny mecz.
Tak, ult.
Oj, oj, dobra, ult.
O jeny, prawie mnie zabił.
Dobra, sorry, ale musiałam użyć ulta, bo normalnie to bym nie zrobił.
Nie, nie atakuj, bo jak ciebie załatwi, to ktoś zawsze na mnie pójdzie.
No tak, bo ty
A tak właśnie sobie ostatnio zamówiłem bluzę Leona i dziś, wczoraj ją dostałem i naprawdę fajna jest ta bluza. Polecam każdemu. 100-150 zł.
100% legin dostajesz od razu Leona.
Tak. Dobra, ja chyba tam do nich.
Tu jest Colt i Tara. Wiesz co, tak.
O kurczę, no co ja zrobiłem?
Dawaj! O kurde, wszystkich zabiłem tam prawie.
Załatwiłem Tarę.
Wszystkich tam zabiłem.
O kurde! Zabiłem!
Nice, dawaj, ile power cube'ów?
O kurde! A!
Co ty zrobiłeś w ogóle?
Musiałem uciekać.
Ona ma 19, come on! Ty tego nie ugrasz.
4, 3, 2, 1. Jesteś? Tak!
Wow!
Dobra, uratowaliśmy się nawzajem.
Ej, uciekłem.
Dobra, niech ten bocik tam ich może trochę osłabi.
Już to słabo osłabił.
Ale ja ci powiem, że cienko widzę wygraną.
No to nie będzie wygrana, bo tyle.
Ale zawsze może być, pamiętaj.
Kurde, ale ona chce się teamować.
Nie, ja nie chcę teamu. Jestem bez litości, co nie?
Gościu, my to możemy wygrać!
No ja to mówię!
Kurde!
Nie no!
Ale blisko było, blisko.
Ale pięknie po prostu, jak tyle power cube'ów ktoś miał, a my tylko...
Ej, ale widziałeś, jak ja obiłem.
Tak ładnie. Ohohoho.
<laughs> Nice.
A mi już się chyba skończyło, czekaj.
Tak powinno ci się skończyć.
Tak, zero mam już tokenków.
No i oczywiście
A tobie ile zostało tokenów?
ja już mam 0, ale głównie to mam jednego megaboxa i jednego chyba to jest big box, tak?
Zero. Tak, B-Box.
I chyba 13 skrzynek małych.
Tak.
Więc jest nice.
No, ja nagrywałem, gdzie było tam ile? 20?
Nie, 5. Chyba.
Nie, to było z 5, co dostałem Poco.
A, poko. To tam chyba dwa megaboxy otwierałeś.
To teraz ty nabijesz na Piper 15 rangę, tak?
Tak, chyba 15 na nią nabiję.
Tak, bo 14 rangę miałeś. Kurczę, widzę tam Mortisa.
Ta, dawaj go.
Dojeżdżamy?
Ta, dojeżdżamy go, dawaj.
Weź, bo darmowe power cube.
Patrz, jaki nubek, widzisz?
Potwierdzam.
Zostawił nam. Chyba go oszczędzimy, co?
No dobra, oszczędzimy.
Zostawiamy go. Oszczędzimy go. Dał nam.
Pewnie zasubskrybuje kanał.
Co?
Pewnie subskrybuje kanał, dlatego.
To nie wiem.
<laughs> Nie no, ale uznajmy.
Dobra.
Dajmy mu szansę. O kurde.
O kurde, pomóż.
Czekaj, patrz tu.
Tak. Nie, nie uda.
Kurde, on naprawdę ma 500 HP. A dobra, teraz już. Dobra, gościu, bo ty nie subskrybujesz kanału, więc papa.
Zabijamy go. A ciebie też zabiję, bo nie subskrybujesz.
Ja subskrybuję.
No to pokaż, udowodnij to po odcinku.
Zobacz.
O, Mortis ma już 7. O, ale dużo już sobie nabił. I jest z Leonem.
Czyli nie, po prostu.
Czyli ze mną, bo ja jestem Leonem teraz.
Nie zabili go, to znaczy, że nie da łapki. Ej, tutaj jest ten, bo grubas, jak ty na niego mówisz.
Tak, grubasek i popatrz.
Ej, gościu, ja biję po 1000.
A ja pod chyba trzy... O kurczę, Leon mnie od tyłu wziął.
Aha. Ej, pomyśl sobie, że to jest mecha...
O, ja nie widziałem. O nie, widzieliście to?
Aha, 500 HP miał, naprawdę?
No. Uciekaj lepiej, albo dobra.
Ulcik?
Grubas, grubas, uważaj na grubasa, bo cię tym brzuchem przygniecie.
Ty... <laughs> Respisz się czy nie?
Respię się.
Pomóż.
Cyk, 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 jestem odporny.
Dobra, masz trzy, masz trzy. Dobra, gościu, ja mam 21 power cube'ów.
Dobra, raczej to win będzie.
Czekaj, daj mi się...
Ale nie, ja mam baga.
Jakiego masz baga?
O, nie ma internetu.
A, ty nie masz internetu.
Ty, ja zaraz zginę.
Pomagam.
Ty, o, dobra, chyba jestem już w grze, dobra.
Już? Żyjesz? Ej, tam Leon użył ulta.
Ej, grubasa rozwalają.
Chodź, chodź, bo będziemy mieli szansę.
Czekaj.
Ale obił! Ale obił go.
Dawaj.
Dobra, dobra. Dobra, dostał, dostał, nice.
Tak, tak. Zabiłem.
Nice. Ej, dobra, zostaw ich.
Ej, Leon, uważaj.
Ej, dawaj tańczymy. Ej, dawaj tak, wiesz, taką bekę robimy z niego.
Ej, on chyba sam z siebie ginie, co nie?
Aha, to...
Czekaj, załatwię. Ty, ja.
GG. Piąteczka.
Piąteczka. Ja mam szacunek do tego Leona za to, że dobrowolnie się poddał.
Znaczy, wiesz co, każdy chyba by się podał, bo ja miałem chyba...
No nie, akurat my się nie poddaliśmy wtedy, widziałeś?
No, ale pomyśl sobie, że on miał raz, że loa miał.
Ale było blisko.
Dwa, strefa była za mała.
Ej, kto to jest ten jas jakiś z klubu?
Idę zobaczyć.
Jakiś jas.
Nie wiem. A ty jakiego jesteś klubu?
No jestem w Miłosza klubu.
No, to nice.
Plumki z Polski.
<laughs> Polecam.
Dobra, to...
Ale
O, tu jest 5 puszek.
moim zdaniem Miłosz powinien zrobić od 2000 pucharków.
Albo nawet więcej, bo to jest taki trochę...
Tak, bo to jest dobry już klub powoli.
To jest coraz lepszy klub, bo 80 tysięcy już, bo ja wiem, to jest już na...
Ej, Vanessa już ma 3000?
Dobra, to nieźle. To co, gramy?
Dobra, jeszcze 5 pucharków.
5 pucharków.
Ej, jak ja szybko teraz tu nabiłem. Ty ja chyba teraz będę miał 5900.
No wow, bo... A to faktycznie. Ale pucharków czy tego?
No, pucharków.
5... O, faktycznie. Ej, to jest Mortis i 8 bit. Kurde, ej.
8 bit, 8 bit.
Może każdy inaczej na niego mówi.
No to...
Dobra, dodam.
Dobra, weź lepiej... Nie, nie, co ty robisz?
Patrz.
No ale 31. No typie, ryzykowałeś.
O, ja myślałam, że mam 300.
No ryzykowałeś mocno.
Dobra, ale zabiję Mortisa. Sobie ulta teraz nabiję. Co? O, gdzie?
O.
Patrz, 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 jak go wystraszę.
A to jest ta modyfikacja, bo on ma chyba inne oczy.
Patrz.
O kurczę, czekaj.
No, łatwo. Dobra, chodź, zostawmy go.
A te głupie czaszki rozwalę, bo tutaj mi przeszkodziły w walce.
Chodź, bo tu są 3. A tu jest Brock.
Ojej, ale ten Brock jest dobry.
Nie, patrz.
Ahaha, widać ktoś jakiś nubek grał.
O kurde.
Dobra.
Dedam. Kurde.
<coughs> Dobra.
Ej, zemścił się.
O kurczę!
Niepotrzebnie mu pozostawił. O, dobra, chyba dedasz.
Nie, raczej nie, nie sądzę.
No, ale teraz nie bierz nic. Uciekaj. O kurde.
O kurde.
Jaki ten?
Jaki ze mnie farciarz po prostu.
Unik.
3.
Unik 200 IQ.
No, 200 IQ.
No. Aha, już czekaj.
Dobra, zbieraj to.
Oj, oj.
I weź tego Broka.
Już co, Broka nie mogę, bo tam jest... Kurde.
Dobra.
O, jak dobrze, że mam...
Pomagamy temu 8-bitowcowi. Ale mała już ta mapa jest jak na 5 drużyn. Ja mówię, za chwilę wszyscy...
5 drużyn?
No 5 drużyn jest. Zaraz wszyscy zginą, ja ci mówię. Nagle w jednej sekundzie dwie drużyny zostały. To jest już pełno osób.
Naprawdę, ej.
Dobra, weź.
Aha, to co było? No kurde. Do mnie nie dzwoni.
Ej, grubas mnie goni, no. A tutaj Spike jest za mną, no do cholery zabili mnie. Dobra, showdown jest. Ej, tam są power cubesy na dole. Zbieraj je.
Bo u góry.
Ale na dole są... Aha, dobra, nie wiem, czy przeżyjesz.
No fuck.
Pomagam ci. Grubas, chodź tu.
No nie, jak ja dednę tego bota, no Spike oczywiście.
Dobra.
Ej, ale to była dobra gierka nawet.
Ale on miał 18 ten, nie wiem, nie widziałem, kto to był tam.
Tak? No i nice, 15 ranga na Piper.
15 ranga i 20 tych, no. Gdzie z nich?
No 200.
Jeny, co ja mówię, 200.
Uj, i mały opening. Uhuhu.
Ło, 100!
To dawaj, opening robimy.
Ładnie.
Opening robimy? Mały opening robisz. Czekaj i zobacz.
Nie, pozbieram je do dwóch, do dwóch. Czekaj, nie, nie, nie.
Nie, jeszcze nie masz.
Ty, ale 302 na Piperce nawet ładnie. Jeszcze pamiętam, jak ją kupiłem.
Kupiłeś ją?
Patrz.
Ja wydropiłem.
Nie wiem, kupiłem za 100 gemów. Możesz sobie nawet obejrzeć. No, jeszcze 150 pucharków.
A wiesz co, pomyśl sobie, że ja nie wiem, czy nabić te 11 puszek na tej rosie, bo ja...
O, i jeszcze jedno. Będę nabijał też szelkę na 20. Czekaj, kogo? Bu, bo go mogę ulepszyć.
A buty chyba lubisz, tak?
No ja go lubię. Ja na moim drugim koncie mam na nim 300 parę.
Ja mam na nim 20 rangę.
Masz? Kurczę, ładnie.
Co zobacz.
Tak, widziałem. I Rico chyba.
Pomyśl sobie, że ja bardzo lubię naprawdę postacie, które takie są bardziej na daleko i które strzelają potrójnie, na przykład.
Ja, ale El Primo jakoś ja lubię, jakoś jest tam bliziutko.
Dobra, ale o to chodzi, że każdy coś innego lubi.
Ja wiesz, co ja robię?
Oj, oj, wiesz co, bo tutaj tak troszkę dodamy.
O!
O nie, laga mam.
Ładnie ten Dynamike.
Sorry.
Prawie go załatwiłem.
Uhoho!
Ej, nie!
Uciekać?
Uciekaj. On jest za dobry, ma ulta jeszcze.
Wiesz co, ult czasami umie naprawdę pomóc.
Ojej, ty.
Cztery ekipy jeszcze zostały.
Mhm.
No jesteś... O kurde, uważaj, bo on ma ulta. Uciekamy.
Ty, ale ty musisz mówić głośniej, serio, bo cię po prostu wytnę z tego filmu.
Dobra.
Cię nie słychać, uwierz mi.
Dobra, chodź. Pomóż!
O, ja pierdzielę!
O! No jaki fart! Strefa prawie mnie hitnęła.
Nie, ja zginąłem.
Sorry, sorry, bo... Sorry, naprawdę.
Dobra, chyba zgiń lepiej.
No. Aj, już chciałem...
No nie no.
Kurczę.
-2.
No minus 3 ja mam.
No dobra, to nam się nie udało.
Kurczę, miałam nadzieję, że jakoś ten El Primo mnie oszczędzi, ale no widać.
A ja na razie może na solo raz zagramy.
Okej, zagraj.
Dobra, bo ja chcę to dwie skrzynki.
Ale jeszcze nie musisz jeszcze nabić rangi dwie. Skoro ten, bo za rangę się dostaje 10. A nie, dobra, kiedy jedną rangę nabijesz, to dostaniesz 20. Masz token doublera.
Czekaj, tutaj ktoś jest, tutaj ktoś jest. Tak, Spike. Spajczek tu jest.
Jak go zabijesz, to najlepiej albo spróbuj sobie power cube zniszczyć.
Dobra, on mi to niszczy.
Opłaca się.
Czekaj, niech on... Ja tutaj sobie... O kurczę, dobrze. Dobrze, atakuje.
Dobra, to sobie zniszczę. On niech mnie tutaj trochę zabije.
Wiesz co, tak trochę zabije, to on zaraz się serio zabije, bo...
Ja już chyba raczej... O jeny!
Wiesz co, tak to nie był za dobry pomysł.
Dobra,
Jeszcze tutaj widzę Elpiardo.
Ja przynajmniej. A czemu ty masz tak mało na Broku?
Ja na Broku w ogóle nie... A ty...
Ja lubię Broka, fajnie się nim gra.
Na który masz?
Ja mam... Nie wiem, ale dużo mam.
Ja mam 15 rangę.
Oczywiście ty jesteś lepszy o 1000, czy o ile?
Ja, ty masz...
1200 jesteś lepszy.
Nie, ty masz 5000, tak? 5200.
Można uznać, że 6000, co nie? No to 1000.
Ja mam 7229.
No.
Kurde, nabiłem już trochę.
Ile masz już?
No 7000.
Ładnie.
A miałem przecież... Kiedy ja miałem 6000 w ogóle?
Nie wiem, z tydzień temu?
No to nice, bo...
Nie powiem, jak w jeden dzień nabijałem 3000.
Co?
No.
<laughs> Jakbyś tak grał, gościu, to byś po prostu...
No ale ja byłem wtedy przeziębiony i cały dzień grałem w Brawla. Weź mnie oglądaj.
Okej, tylko nie wiem czy... Aha.
Niedługo tak czuję, żeby live'a nakręcić właśnie.
No, ale tak ile? Tak, chyba 3 godzinki normalnie.
No tak, ale to jak dostanę nowy telefon, co nie, bo na telefonie. Bo słuchaj, ja muszę mieć dużo na Insta, co nie osób, a ja na tablecie nie chcę mi się nabijać Insta i tych wszystkich zdjęć i czekać parę tygodni.
Czemu ja ciebie nie mam? Co jest?
Nie dodałeś, o co chodzi?
Czemu ja jestem offline u ciebie?
Czekaj, ja może opuszczę.
Czekaj, nie, ja wyjdę i ja włączę od nowa Brawl Stars.
Dobra, a ja otworzę tą może jedną skrzynkę.
O kur, a czemu ty masz takie lagi?
Nie wiem. Ja...
Ty masz straszne lagi, kiedy otwierasz skrzynki.
Dobra, no to 8-bitowca dostanę. Rico też niby mam niedługo dostać.
A może Bibi zagraj?
Bibi?
No Bibi się opłaca.
Ty czekaj. Patrz. <laughs> Haha. Ty masz 300, ja mam 300, co nie?
Ja mam 600, <laughs> Boże, 66.
Patrz.
LOL.
Ale jestem lepszy, bo ja mam szóstą moc.
Eklipujcie to.
Dobra, ale po prostu piękny.
Czekaj, czekaj, daj mi chwilę, bo ja muszę...
Co ty robisz?
Skoro ty... A, dobra, ja nie mogę. Ale chyba, że...
No co ty tam mu robisz? No bo już 21 minut.
Dobra, to dawaj.
To jest ostatnia walka, co nie?
No, to będziemy kończyli. Jak chcecie jakiegoś live'a, to spróbujemy live'a.
Laga? Laga?
Chodź.
Powiem ci, że mówisz za cicho.
Co?
Jak jesteś ode mnie metr, to musisz wrzeszczeć.
<laughs> Dobra.
Mówisz za cicho?
Dobra, daj mi spokój.
Za cicho.
Halo!
Za cicho.
Dobra, chodź.
Ej, gruba, zdawaj go. Tutaj moją epiką postacią go załatwię.
Ale beka w ogóle. A kto cię subskrybuje?
Nie wiem i...
Nie wiem w ogóle, kto mnie subskrybuje.
Bo tam możesz mieć zobaczyć, jakie niki i tak dalej.
Wiem, co ja dzisiaj postaram sprawdzić.
Tak?
Jakiś Rikuś mnie goni.
Ja mam Daryla tutaj. O, skąd my mamy w ogóle 7 już?
Nie wiem, rozwaliliśmy tego grubasa.
Auć, auć.
O kurczę, ale mnie ten Rico po prostu atakuje. Ty dawaj tego Daryla i tego Rico może, bo oni mnie już denerwują.
Jest to on ma ulta, a Rico jest wkurzający na daleko.
No.
Kurczę.
Ja uwielbiam dlatego nim grać.
Znaczy, kurczę, i to jest najgłupsze, że on tak odbija te strzały.
No, to jest mega dobre po prostu w tej postaci. A ja biję na blisko i ty też, to jest głupie.
Chodź, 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 chodź.
Czekaj, podchodzę.
Tu strzelka, która ma 12 power cube'ów, ale ma 5000 życia.
Dobra, dawaj ją.
Ale wiesz co, ona już ma...
6, 8.
Nie, nie, ona ma ulta.
Ona ma ulta.
Dawaj! Tak to się robi.
O jeny. Sam rozwaliły się nam drużyna, teraz spadamy.
O nie, ona ma ulta.
Spadamy!
Strzelaj!
O!
Nie! Jeszcze Bibi! Z 15.
Dobra, nie, ja załatwię się może Bibi.
Przepraszam.
O kurczę, nie. Nie. Dobra, zrobię takie coś. Tyk, ty, ty, ru, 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 ru. 4, nie, 3 sekundy, ale to było niemożliwe.
Brawo! Znaczy, może możliwe, jakbyś miał bardziej Bibi ulepszoną.
No ale ja mam na nią na...
Jakbyś miał ulta może.
No, na ulcie.
Znaczy nie ulta, tylko byś miał star power.
Tak, dobra.
To byś...
No to widzimy się w następnym odcinku. A i patrz, mamy 373 i ty też.
<laughs>
<laughs> Dobra, widzimy się w następnym odcinku. Piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej odcinków z Marcelem, czy może z Nikodemem. Zostawcie łapeczki w górę, jak będzie 20 łapek. 20 to otworzę 5...
Nie, mniej!
20 to otworzę 5 megaboxów.
10.
20.
10, 15.
20. Dobra, ja mówię, że 20, wtedy otworzę 5 megaboxów.
20,5. <laughs>
20,5. Zostawiajcie dużo subów i widzimy się w następnym odcinku.
Jedna łapka to jeden gem na koncie.
Tak, dobra, pa.